Siemaneczko, z tej strony Minox820, kolejny film na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie zwykłego i shiny Magikarpia, ponieważ shiny złapałem już chyba 7, a jest dopiero 12:16. Ja już wam pokazuję. Zobaczę tylko, czy to nie jest shiny. Nie jest, okej. Bierzemy tak. Jak widzicie, mam shiny 205 CP, więc go robię. W końcu mogę zrobić Magikarpie. Dzisiaj już uzbierałem 500 candy ponad, bo teraz jakieś 40 zużyłem na ulepszenie właśnie tego shiny, bo ma dobre IV. Piękny Gyarados. Shiny, mój pierwszy shiny Gyarados. O, dobry CP. Fajny. I API macie tutaj. I to jest zwykły. Jeszcze pociśniemy. Lecimy z koksem. W końcu mam spoko shiny, ponieważ Magikarp to był mój wymarzony. O, fajny Gyaradosik. Wyszedł też w miarę. Tutaj mamy jakiegoś Magikarpia. Zaraz go pewnie złapę. Zakręcę sobie, bo mam już mało boli przez to łapanie. I tak wyglądają teraz moje ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć złapałem shiny. Więc spoko. No więc co? To koniec odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. I co? Cześć.